Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj recenzuję książkę Davida Gogginsa, Can't Hurt Me. Zapraszam. David Goggins, fucking David Goggins, jak to często mówi w tej książce o sobie. Dave Goggins to gość, który jest popularny w internecie ostatnimi czasy. Wrzuca takie bardzo motywacyjne historie swoje, opowieści, mądrości, przemyślenia. I widziałem go na wywiadzie z School of Greatness z Lewisem Hawesem i, i dał, dał mi bardzo do myślenia, jeśli chodzi o tę e, mentalną stronę i to sportów ekstremalnych i w ogóle w trudnych sytuacjach w życiu, jak sobie z nimi poradzić, pracując i zwiększając takie swoje, tą mentalną moc w pewnym sensie, tą etykę pracy. I bardzo ten wywiad miał, taki, miał taką iskrę, z którą chciałem jeszcze bardziej wyeksplorować. No i udało się, bo zdobyłem tą książkę Dave'a Gogginsa, Can't Hurt Me, i w tej książce jest cała jego historia opisana, nie tylko te rzeczy, które słyszałeś na wywiadach, ale też dzieciństwo, bardzo trudne dzieciństwo, dzieciństwo z ojcem, który był brutalny. Potem fajnie przedstawia to, jak doszedł do tej swojej wiedzy na temat możliwości umysłu. Opowiada o tym, jak udało mu się przetrwać trzy te Hell Weeks, czyli najcięższy trening dla amerykańskich SEALów. Przez to, to, to trwa tydzień, jest to tydzień, podczas którego jesteś wyeksponowany na ekstremalne warunki pogodowe, na ekstremalny brak snu, na ekstremalne fizyczne aktywności. To wszystko, gdy to połączysz, sprawia, że zostają tam najsilniejsi. I niekoniecznie najsilniejsi fizycznie, tylko najsilniejsi mentalnie. I fascynujące były te jego historie z tamtego okresu i to najbardziej mi się podobało w zasadzie w tej książce, ten, ten okres. Chociaż nie ukrywam, że druga rzecz, która mnie też zainspirowała do tego, żebym być może znowu zaczął biegać, ja jeśli nie wiecie, to kiedyś coś tam biegałem, nie na żadnym profesjonalnym poziomie, ale długodystansowe biegi to było coś, co po prostu robiliśmy ze znajomymi z internatu, z przyjaciółmi. Jeździliśmy na taki bieg, czy to dziesięć kilometrów, czy dwadzieścia tu w okolicy. Maratonu żadnego nie przebiegłem, ale kilka dwudziestek mam zaliczonych, bez żadnych wspaniałych czasów. To nie był nigdy jakiś tam sport, którym chciałem rządzić. To było coś, co robiłem dlatego, że to było fajne, przebiec się po prostu bandą ludzi. I ta atmosfera biegu to zawsze było coś, co mi się podobało. Nigdy nie nienawidziłem trenować na bieg, nienawidziłem biegać sam dla siebie, ale bardzo lubiłem ten bieg, kiedy są zawody, kiedy wszyscy biegniemy z numerkami. Tak. No i ten David Goggins dużo mówi o tym, jak podczas biegów długodystansowych, w które się później zaangażował po swojej karierze jako SEAL, i też zresztą w trakcie tej swojej kariery jako SEAL, jak to zbudowało jego psychikę i pewne pomysły o tym, jak my możemy też tą swoją etykę pracy i psychikę budować i ćwiczyć przez właśnie używanie jakby długodystansowych biegów, bo to jest taka forma aktywności, w której dobrze widać, gdy ktoś wysiada mentalnie lub gdy ktoś nie wysiada mentalnie. E, najczęściej nasze ciało mogłoby zrobić jeszcze dużo, podczas gdy poddajemy się w głowie i idziemy sobie już albo leżymy gdzieś z boku, odpoczywamy. I ja to znam, znam to z tych wszystkich biegów, w których brałem udział, bo wiem, że gdybym ta moja mentalna siła, gdyby ta moja odporność na ból i pewna próba przejścia trochę dalej poza to, co mogę, była większa, ta umiejętność, ta taka cała sfera tej, tej, tego dyskomfortu fizycznego, to mógłbym lepsze efekty w tych biegach osiągać i to mógłbym jeszcze tak by otworzyć sobie oczy, jeśli chodzi o inne aspekty życia, gdzie mogę popchnąć się dalej w życiu, nie tylko jeśli chodzi o bieg, ale też pracę, związki, relacje. Wiesz, to jest taka wiedza, to są takie umiejętności, które transcendują na kolejne rzeczy. I jest to piękne i w tej książce zobaczysz dużo przykładów tego. I ta historia Dave'a Gogginsa jest niesamowicie inspirująca i motywująca. Tylko że ta motywacja wiadomo na ile będzie. Jeśli nie zaczniesz pracować, jeśli nie będziesz myśleć w taki sposób, w jaki on myśli. A jego myślenie jest bardzo specyficzne. On uwielbia ból, on uwielbia pchanie się coraz dalej i on traktuje każdy dzień jako coś, co jest do wykorzystania. Te dwadzieścia cztery godziny to jest każda minuta, każda chwila z nich to są rzeczy, które muszą mieć sens, które muszą być użyte jak najlepiej. I mimo że w naszym życiu często myślimy podobnie, rzadko robimy podobnie, rzadko traktujemy tak na poważnie te swoje wszystkie godziny. Często myślimy, że należy nam się tyle odpoczynku, a ten odpoczynek i tak spędzamy bezsensownie w telefonie czy w komputerze i tak naprawdę wracamy do pracy niewypoczęci dalej, nieefektywnie wykorzystujemy ten czas, który mamy. Dlatego pod, podczas czytania tej książki zobaczysz, jak Dave Goggins wytrenował swój umysł, jakie on ma wartości myślenia, jakich on technik też używa i kilka technik tu jest bardzo przydatnych też, e, które sobie użyłem u siebie. I szczególnie jeśli musisz zidentyfikować też, co cię motywuje. Na przykład tak Gogginsa i trochę też mnie bardzo motywują tak jakby ludzie, którzy we mnie nie wierzą, ludzie, którzy e, mówią, że czegoś nie możesz zrobić, ludzie, którzy nadali ci jakąś nalepkę i, i z tą nalepką idziesz przez życie później. Dlatego gdy sobie użyłem takiej jego techniki z Accountability Mirror, użyłem tego w bardzo tych negatywnych sferach, tak jakby powypisywałem sobie na kartkach negatywne rzeczy, które kiedyś tam o sobie słyszałem, które ktoś pomyślał, powiedział, które ktoś, ja myślę, że może myśleć o mnie.
I, e, i to mi daje moc, bo gdy na to patrzę, to wiem, że mogę teraz pokazać temu, kto tak myśli, czy temu, kto tak mówił. I, e, i to mi daje kopa, dużo większego niż jakieś napisanie sobie, a ja jesteś super. To czy tam motywacja ta pozytywna do, do, do jakiegoś sukcesu. Bardziej mnie motywuje to myślenie sobie, jaki jestem zły, jaki jestem słaby, bo to mi daje faktycznie takiej mentalny, mentalną przewagę. Także zobaczysz dużo rzeczy ciekawych, jeśli chodzi o swoje życie w perspektywie tej książki, w perspektywie życia Dave'a Gogginsa. Bardzo polecam. dziesięć na dziesięć. Książka przyjemna, super szybko się czyta. Mam jeszcze audiobook oczywiście, dlatego ten audiobook ma takie fragmenty trochę pod, ala podcastowe, bo jest czytany przez profesjonalnego lektora, ale też Dave Goggins tam z nim siedzi i czasem sobie rozmawiają tak jakby na żywo o tym, co zostało przed chwilą przeczytane, co, co w tej książce zostało napisane. Super daje wgląd w jego umysł i super da Ci do myślenia, da Ci perspektywę, da Ci techniki, które pomogą Tobie tą mentalną siłę wykorzystać, które pomogą Ci wzmocnić psychikę, która pomogą Ci przetrwać trudne momenty w życiu. A tych nam nie brakuje. Dzięki Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku recenzji za tydzień. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga już wkrótce. Do zobaczenia.